Witam Was w takiej nocnej scenografii. Tym filmem chciałem otworzyć serię roboczo zatytułowaną Dżdżownice zimą. Chodzi mi o zewnętrzne kompostowniki, bo te, które są w domu, to jak gdyby będziemy prowadzili niezależnie. Chciałem Wam pokazać, co się może wydarzyć z dżdżownicą w nietypowych temperaturach. Wiecie, że zalecana temperatura dla dżdżownic, taka super, to około dwudziestu stopni. Wszyscy mówią, że poniżej dziesięciu mogą być problemy. Pierwszy odcinek to jeszcze dwa moje ostatnie plastikowe wermikompostowniki, które nie schowałem do domu. To jest ten z serii czwarte piętro i taki zrobiony przeze mnie z donic. Bardzo fajne. I chciałem Wam pokazać. Na dzień dzisiejszy mamy temperaturę dwa stopnie, a w wermikompostowniku, tym przynajmniej, cztery. I popatrzmy, co się dzieje. Parę dni temu, nie wiem, czy pamiętacie, włożyłem tutaj trochę odpadków i zobaczymy. No, nie wiem, czy są bardzo ruchliwe, ale są na wierzchu. Konsumują. Nie chcą się schować. Ok. I zobaczymy jeszcze do tego czwartego piętra. Jeszcze raz temperatura cztery stopnie. Tutaj też jest w miarę dużo jedzenia. Czy uda mi się zmierzyć? Podobna, cztery stopnie. Temperatura otoczenia dwa, w środku cztery.
I zobaczmy, czy zobaczymy tu jakieś ruchy. No, mamy. Mamy dżdżownicę. Ułatwimy im za chwilę trochę żywot. To tyle na razie z pierwszego, czyli może nie wyciągajmy żadnych wniosków, bo jest to pierwszy dzień takiej niskiej temperatury. Przy czterech stopniach konsumują zdecydowanie wolniej, a zobaczymy, co będzie dalej. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, do zobaczenia.